Amerykański B-52, a rosyjski Tu-95. Oczywiście kiedyś radziecki, czyli dwa bombowce strategiczne z okresu zimnej wojny, chociaż obecnie jak najbardziej dalej służą i oba te samoloty dalej działają. I to w tych, można powiedzieć, warunkach bojowych. Są to bombowce strategiczne, czyli bombowce, których zadaniem było przenosić ładunki jądrowe na duże odległości. Tutaj oczywiście Tu-95 miał atakować Europę oraz teren Ameryki Północnej, natomiast B-52 miał atakować cały Układ Warszawski. Początek tych samolotów to lata 50., początek lat 50. Tu-95 został po raz pierwszy oblatany 12 listopada 1952 roku, a jego produkcja trwała do 1994 roku i wyprodukowano troszkę ponad 500 egzemplarzy. Natomiast B-52 jest konstrukcją troszkę starszą, ponieważ on został po raz pierwszy oblatany w kwietniu 1952 roku, więc to tylko kilka miesięcy. 15 kwietnia 1952 roku B-52 jak po raz pierwszy wzbił się w powietrze, a jego produkcja trwała tylko do 1962 roku i ich wyprodukowano 744 egzemplarze, czyli więcej niż Tu-95, chociaż ta produkcja trwała tylko kilka lat. Więc zakończenie produkcji Tu-95 to 94 rok, a B-52 to 62 rok, ale tutaj nie wolno mówić o tym, że Tu-95 jest nowocześniejszy, ponieważ oczywiście B-52 jest cały czas modernizowane i te obecnie służące B-52, które zostały wyprodukowane w latach 60-62, były tyle razy modernizowane, że z tego oryginalnego samolotu już niewiele zostało. Natomiast te obecnie służące Tu-95 to są samoloty z lat 80. Może porównajmy wielkość. I od razu powiem, to samoloty naprawdę bardzo duże. Jeśli chodzi o rozpiętość skrzydeł, to B-52 to 56 metrów 40 centymetrów, Tupolew 50 metrów 4 centymetry. Długość B-52 to 48,5 metra, Tupolew to 49 metrów 10 centymetrów. Wysokość 52 to 12 metrów 40 centymetrów, Tupolew 13 metrów 30 centymetrów. Powierzchnia nośna B-52 to 372 metry kwadratowe, Tupolew 289,9 metra kwadratowego. Więc dwa bardzo, bardzo duże samoloty. To naprawdę gigantyczne maszyny.
I ten rozmiar w latach 50. naprawdę robił wrażenie. On nadal robi wrażenie, chociaż obecnie te duże samoloty transportowe już mają wielkość podobną. Jeśli chodzi o masę własną, to w przypadku B-52 samolot ten waży około 88,5 tony. Tupolewy ważą pomiędzy 80 a 90 tonami. Jednak najczęściej podaje się, że ta masa jest bliższa tych 80 ton. Jeśli chodzi o maksymalną masę startową, to dla B-52 to 256 ton, dla Tupolewa 185 ton, więc różnica gigantyczna, bardzo, bardzo duża. A taka masa do lądowania, taka maksymalna, a tutaj musimy zaznaczyć, że samolot, który wystartuje w tym maksymalnym ukompletowaniu, z maksymalnym ładunkiem paliwa oraz tego ładunku, który przenosi, on nie jest w stanie w sposób bezpieczny z tą masą wylądować. On musi albo wypalić paliwo, albo też zrzucić to paliwo, czy też ten ładunek, tak żeby móc bezpiecznie wylądować. Dlatego samolot ma taką maksymalną wagę, z jaką może bezpiecznie wylądować. I w przypadku B-52 to 229 ton, w przypadku Tu-95 to 135 ton. Zapas paliwa w B-52 to około 180 tysięcy litrów, a w Tupolewie około 75 ton. Nie przeliczyłem, ponieważ litr nie odpowiada kilogramowi, ale tutaj to troszkę inaczej oczywiście się liczy. Masa uzbrojenia, czyli tego ładunku, który jest tym ładunkiem, można powiedzieć, użytecznym, jest tym najważniejszym ładunkiem, jeśli chodzi o tego typu samoloty, to w przypadku B-52 to 31,5 tony, w przypadku Tupolewa około 15 ton. I tak B-52 przenosi ponad dwukrotnie więcej tego ładunku, co naprawdę robi gigantyczną różnicę. Za napęd w B-52 odpowiada 8 dwuprzepływowych silników Pratt & Whitney TF33P3, generujące ciąg 75,6 kN każdy. Więc mamy tutaj silniki odrzutowe. W Tupolewie, w Tu-95 jest zupełnie inaczej, ponieważ tu są 4 silniki turbośmigłowe Kuzniecow NK-12, mające 15 tysięcy koni mechanicznych. Zastosowano też przeciwbieżne śmigła, czyli tych śmigieł jest łącznie 8. I same silniki to dzieło austriackiego inżyniera i jego ekipy, jego grupy, a samolot, jeśli chodzi o Tu-95, bardzo, bardzo, bardzo mocno przypomina pewien projekt bombowca amerykańskiego, który został wykradziony przez Sowietów.
Jeśli chodzi o osiągi, to prędkość maksymalna B-52 to 1030 km, Tu-95 to 925 km, prędkość przelotowa 52 to 943 km, Tupolewa 710 km. I tutaj jest naprawdę spora, ponad 230-kilometrowa różnica, jeśli chodzi o pokonany dystans z każdą godziną lotu. Pułap dla B-52 to 14 300 metrów, dla Tupolewa 15 tysięcy metrów. Oczywiście ten pułap operacyjny w przypadku obu konstrukcji to około 3. Jeśli chodzi o zasięg, w przypadku tych najnowszych, obecnie używanych wersji B-52 to jest około 16 tysięcy kilometrów. W przypadku Tupolewów od 10,5 do 14 tysięcy kilometrów, zależy, czy ten samolot będzie dotankowywany w powietrzu. Rozbieg to 2900 metrów w B-52 i 2540 metrów w Tupolewie. Co ciekawe, w B-52 niedługo mają być inne silniki i ma być ich 4, nie 8. Mają to być bardzo nowoczesne konstrukcje, które mają zwiększyć zasięg poprzez to, że będą spalały mniejsze ilości paliwa i minimalnie polepszyć osiągi. Więc te nowoczesne silniki zastąpią, każdy ten jeden nowoczesny silnik zastąpi dwa dotychczas stosowane silniki Pratt & Whitney. Tak, żeby było nowocześniej i żeby były to samoloty oczywiście bardziej ekonomiczne. Więc niedługo nasze B-52, mówię nasze, ponieważ one naprawdę są z nami od bardzo, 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 bardzo dawna, będą wyglądały zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o załogę, a tutaj oczywiście wspomnę, że w przypadku Tu-95 te silniki, które są w nich stosowane, również są modyfikowane. Załoga B-52 to 5 osób, dwóch pilotów, bombardier, nawigator i inżynier pokładowy. W przypadku Tu-95 jest 7 osób. Dwóch pilotów, dwóch nawigatorów, mechanik pokładowy, strzelec, radiotelegrafista i operator systemów walki elektronicznej. Chociaż tutaj ta liczba tej załogi ma się zmniejszyć do 6 osób. Jeśli chodzi o uzbrojenie stałe, to w B-52 kiedyś były 4 karabiny maszynowe, wielkokalibrowe karabiny maszynowe 12,7 mm albo działko M61 Vulcan. Ale obecnie użytkowane B-52 nie mają żadnego uzbrojenia strzeleckiego zamontowanego na stałe. W przypadku Tu-95 również od tej modyfikacji, która została zaprezentowana w 2020 roku, nie ma żadnego tego typu wyposażenia, ale wcześniej, no i nadal, ponieważ nie wszystkie samoloty zostały zmodyfikowane, były to albo działka AM23, albo dwa działka GS-23.
I tu, i tu one były umiejscowione, to znaczy i w Tupolewie, i w Boeingu były umiejscowione w ogonie. Ale oczywiście w bombowcach strategicznych nie chodzi o tego typu wyposażenie, ponieważ one zostały stworzone do czegoś innego. Miały przenieść jak najwięcej bomb czy też pocisków kierowanych na bardzo duże odległości, na dosłownie drugi koniec świata. I tutaj, tak jak wspomniałem, B-52 może przenosić 31,5 tony, Tu-95 około 15 ton. W przypadku B-52 to przeróżnego rodzaju bomby jądrowe, B28, 43, 53, 61 czy też B83 oraz takie bardziej oraz takie zwykłe konwencjonalne ładunki, które mogą być zwykłe, takie można powiedzieć, które lecą w sposób grawitacyjny do celu, czy też są dostosowane do tego, żeby być bardziej precyzyjne. Albo B-52 może przenosić do 20 pocisków manewrujących, też z przeróżnymi głowicami. W Tu-95 oczywiście poza klasycznymi ładunkami może on przenosić też 6 pocisków Raduga CH-55 wewnątrz kadłuba, albo łącznie 10 takich pocisków na zewnątrz. Wtedy oczywiście ten samolot ma o wiele krótszy zasięg. I te możliwości, jeśli chodzi o Tu-95, oczywiście to przeróżne rakiety manewrujące i cała masa wyposażenia. Jednak tutaj te możliwości, jeśli chodzi o przenoszone wyposażenie, no są ze względu na dużo mniejsze możliwości, jeśli chodzi o ilość tego ładunku, o wiele niższe. Tu jednak 10 do 20, 31,5 tony do 15, to robi dużą różnicę. Są to samoloty wyposażone w przeróżnego rodzaju radary, coś co ma wykryć na przykład zbliżające się zagrożenie. Dodatkowo B-52 może przenosić zasobniki do walki radioelektronicznej, czy też zasobniki celowniczo-obserwacyjne. One mają duży zasięg, więc nawet w B-52 to coś bardzo przydatnego. Tutaj można powiedzieć, nie do końca wiemy, jak wygląda ta najnowsza modyfikacja Tu-95 z 2020 roku, ponieważ ona miała niejako nadgonić ten zbyt duży dla nich stracony dystans do B-52, ponieważ ta awionika w Tu-95 była jednak daleko z tyłu w porównaniu do tego, co oferował B-52 po tych zmianach, które zostały tam wprowadzone przed 12 czy też 14 laty. No nie mówiąc o tym, że B-52 też jest obecnie mocno modernizowany, jeśli chodzi o awionikę i to wyposażenie na przykład walki radioelektronicznej, obserwacyjne. Tutaj cały czas te samoloty i Tupolew, i Boeing są modernizowane. Chociaż Co oczywiste, to właśnie Boeingi mają tutaj przewagę. W ich przypadku większa ilość pieniędzy i możliwości jest w nie inwestowana. Jeśli chodzi o wykrywanie tych samolotów, to są oczywiście to samoloty duże, czyli takie, które łatwo wykryć nawet z dużej odległości. Jednak te zastosowane w Tu-95 rozwiązania, czyli duże śmigła, silnik typu turbośmigłowego, to wszystko powoduje, że jest to samolot, który wykrywa się o wiele wcześniej. Tutaj ta różnica wynosi nawet do kilkudziesięciu procent, jeśli chodzi o możliwość wykrycia tego samolotu. Oczywiście pamiętajmy, że nawet B-52 jest samolotem, którego stosunkowo łatwo wykryć, no jest po prostu duży. No i nic dziwnego, że łatwiej go wykryć niż na przykład samolot o wiele mniejszy, czy też samolot, już tutaj mówimy o obniżonej wykrywalności. Jeśli chodzi o użycie, to oba samoloty były używane w takich zwykłych misjach. Tutaj nigdy z nich nie zrzucano w realnych działaniach żadnych ładunków jądrowych. B-52 był stosowany o wiele, wiele szerzej. Tutaj jednak te B-52 zrzuciły o wiele więcej bomb, odbyły o wiele więcej tych misji bojowych i to nieporównywalnie więcej. Jeśli chodzi o takie podsumowanie, oczywiście B-52 ma większe możliwości jako bombowiec. Ma większy udźwig, ma większy zasięg, a te cały czas wprowadzane w nim zmiany dalej powodują, że jest to samolot, który będzie jeszcze służył wiele lat. Nowe silniki, właściwie cały nowy płatowiec, nowa awionika, wszystko zmieniono. Ten samolot jest coraz lepszy. Nie zapominajmy jednak, że Tu-95 ma zostać również zmodernizowany. Jeśli ta modernizacja zaprezentowana w 2020 roku dojdzie do skutku, to oczywiście stanie się to samolot może nadal będący słabszym niż B-52, ale będący jednak samolotem nowoczesnym. Tak jak na tego typu samoloty, ponieważ takich samolotów zbyt dużo nie ma na świecie. A jeśli chodzi o ilość użytkowanych obecnie samolotów, to jest to około 75 B-52 oraz do 64 Tu-95. Tu-95 cierpią teraz na duży problem, jeśli chodzi Tu-95 cierpią na bardzo duże obciążenie obecnie. One są bardzo szeroko używane i te resursy bardzo szybko się w ich przypadku wyczerpują. To już są dosyć zmęczone maszyny. W przypadku B-52, które są oczywiście starsze o te 20 kilka lat, jednak One mają po pierwsze większe możliwości, większe, dłuższe te resursy, ale dodatkowo właściwie były gruntownie remontowane kilkukrotnie. Więc to właśnie B-52 są obecnie w takim lepszym stanie technicznym. Tak to ujmijmy. Więc dwa ciekawe samoloty, dwa takie relikty jeszcze z lat 50., z początku lat 50., które będą w powietrzu jeszcze przez wiele lat. B-52 przynajmniej 20-30 lat, a Tu-95, chociaż miał być wycofany w 2015 roku, to ponieważ nie ma następcy, to najprawdopodobniej dopóki się nie wykruszą wszystkie, one dalej będą w służbie. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.